Dzień dobry Państwu. Prezentujemy Wam taką krótką serię filmów, którą przygotowaliśmy specjalnie dla Was. Będzie to krótka seria filmów, tak zwanych poradników, instruktażów, jak obchodzić się z danym ciągnikiem jednoosiowym, jak traktować daną serię WEIMA, aby działała długo i bezawaryjnie. W dzisiejszym odcinku bierzemy pod lupę WEIMA WM500 i WEIMA WM900, czyli prawie bratnie modele wyposażone w silnik 7 koni WM170 FS. Silnik o pojemności 212 cm3, 7-konny, przekładnia dwu- albo trójbiegowa w przypadku 900. Zaczniemy od prawidłowego uruchamiania silnika. Najpierw upewniamy się, że ciągnik jest na luzie. Wystarczy ruszyć do przodu, do tyłu. Wtedy wiemy, że ciągnik jest na luzie. Działa to bez oporu. Drugim krokiem, który należy zrobić, dokładnie pokażemy, jest to włączenie zapłonu. Przycisk on. Jeżeli silnik mamy zimny, czyli tak jak w tym wypadku, włączamy ssanie. Górna dźwignia w tę stronę. Dolna dźwignia, proszę zwrócić uwagę, jest to dźwignia kranik paliwa. Teraz mamy otwarty kranik paliwa, czyli paliwo będzie docierało do gaźnika i tym samym do komory spalania. Mamy włączone ssanie, mamy włączony kranik paliwa, uruchamiamy. Wyłączamy ssanie. Silnik zacznie równo pracować. I tutaj pierwsza sprawa. Od razu nie dajemy pełnych obrotów i nie pracujemy. Zwłaszcza kiedy jest zimno, dajmy silnikowi się nagrzać. Olej osiągnie wtedy najlepsze właściwości smarne. Wystarczy poczekać koło minuty. Silnik już się zagrzał, możemy teraz śmiało zwiększyć obroty. Wybieramy teraz właściwy bieg i możemy ruszać. Przygotowaliśmy również dla Was taką krótką listę, która nieco ułatwi Wam eksploatację. Zaczniemy sobie od czujnika oleju, który jest bardzo istotnym elementem. Znajduje się on tutaj. Chroni on silnik przed zatarciem i uszkodzeniami mechanicznymi spowodowanymi zbyt niskim lub brakiem oleju.
Zawsze przy uruchamianiu sprawdźmy stan oleju. Podnieśmy ciągnik, żeby stał mniej więcej równo. Pamiętajmy, że jest to tylko czujnik i zawsze może on zawieść. Tutaj stan jest elegancki. Nie kosztuje nas to nic. W takim wypadku możemy zaczynać pracę. Drugim ważnym punktem podczas korzystania z glebogryzarki jest zbyt rzadka wymiana oleju. Pamiętajcie, pierwszy raz olej wymieniamy po około od 5 do 10 godzin pracy, tak zwany okres dotarcia, a później co 20 motogodzin. Jeżeli ułatwi Wam to serwisowanie, możecie dołożyć również we własnym zakresie lub poprosić nas o to licznik motogodzin. Olej, który przepracował zbyt dużą ilość godzin, nie smaruje należycie elementów ciernych i właśnie przez to powstają uszkodzenia. Trzecim punktem, który również często się zdarza i warto o nim wspomnieć, jest brak uzupełnienia filtra powietrza olejem. Występuje tutaj filtr powietrza mokry, który oprócz tego, że tutaj ma gąbkę pod tym zbiornikiem, musimy do tej kreski uzupełnić olejem. Jest to bardzo ważne, gdyż maszyny te pracują w nadmiernym zapyleniu i pył poprzez gaźnik trafia do cylindra. Może spowodować to znaczne uszkodzenia. Pamiętajmy o tym. Następny ważny punkt. Jeżeli zostawiamy maszynę na dłuższy czas podczas postoju, na przykład to jest poza sezonem w zimę, nie będziemy z niej korzystać, to jest zostawianie paliwa, które może niekorzystnie wpływać podczas długiego postoju w układzie paliwowym. Aby temu zapobiec, uruchamiamy silnik i wyłączamy kranik paliwa. Maszyna ma pracować, aż sama zgaśnie z braku paliwa. W tak zakonserwowaną maszynę możemy odstawić na zimowy postój. Tutaj mamy również odstojnik, z niego można spuścić paliwo. Zobaczcie Państwo, poleci teraz trochę. Jego też należy czyścić powiedzmy co około 30-50 motogodzin z osadu paliwowego. Ważną sprawą jest również regularne czyszczenie gaźnika. To już według własnych potrzeb co około 50 motogodzin. Należy zrobić to samemu, bądź jeżeli nie umiemy, oddać do serwisu, gdzie profesjonalnie umyją gaźnik w myjce ultradźwiękowej. Następnym podpunktem, który jest dla Państwa cenny, jest to, że ciągnik nie może pracować podczas gdy jest uszkodzony dowolny z elementów kluczowych. Chociażby napinacz nie działa prawidłowo, bądź gdy jest uszkodzony wyłącznik on-off. To jest tak naprawdę jedyna dźwignia bezpieczeństwa, która nas tutaj chroni. Musi ona działać zawsze, niezawodnie. Pamiętajcie o tym.
Kolejnym podpunktem jest zbytnio mocne obciążenie przekładni albo konsoli. Pamiętajmy o tym, że każdy materiał ma swoją wytrzymałość, dlatego tak jak tutaj przekładnia połączona jest z konsolą i wszystko ma swoje jakieś tam właściwości. Nie możemy przeciążać tej konsoli powyżej tego, co zaleca producent, czyli w przypadku 500 jest to 400 kg, w przypadku 900 niecałe 500 kg. Ósmym podpunktem jest stosowanie zalecanych olejów i innych środków konserwacyjnych i paliwa. Pamiętajcie, zawsze stosujemy oleje silnikowe i przekładniowe tylko takie, jak zaleca producent, czyli to jest olej 10W30 lub 10W40. Nie kombinujemy tutaj we własnym zakresie, ponieważ nie ma takiej potrzeby. Jest to olej już sprawdzony, stosowany od bardzo wielu lat. Marka nie ma tutaj zbytnio większego znaczenia. Polecamy stosować olej półsyntetyczny bądź syntetyczny, który jest najlepszej właściwości. Dziewiąty podpunkt to jest już tak zwane BHP, czyli wzbroniona jest praca po alkoholu czy lekach zaburzających koncepcję, a także praca przez nieletniego, który nie jest przypilnowany tutaj przez osobę doświadczoną i pełnoletnią. Dziesiątym podpunktem na naszej liście jest praca na zbyt dużej pochyłości terenu. Jakie mogą być symptomy takiej pracy? Ciągnik wyposażony w czujnik oleju będzie sam gasił silnik, nawet gdy mamy właściwy stan oleju. Jeżeli pracujemy na pochyłości wyższej niż 30 stopni, czyli powiedzmy będziemy pracować tak, ciągnik może nam się gasić. Jeżeli silnik będzie się gasił, możemy wtedy uznać, że nie jest praca dozwolona na tym terenie. Może to spowodować takie same uszkodzenia, jak gdyby tego oleju powiedzmy nie było. Z dzisiejszej listy jest to już wszystko. Tyczy się to tak naprawdę do modelu 500 i 900. Jeżeli będziecie dbać i działać według tych zasad, na pewno jeden czy drugi ciągnik posłuży Wam na wiele lat i nie przysporzy żadnych problemów. W następnych odcinkach pokażemy Państwu ciągniki innej serii i chętnie wytłumaczymy ich zasadę działania oraz rzeczy, których warto przestrzegać. Jeżeli zakupiliście Państwo taki bądź podobny sprzęt i chcielibyście uzyskać jakichkolwiek informacji, pomocy, konsultacji, zapraszamy do skorzystania z naszych usług. Oczywiście to nic nie kosztuje zadzwonić, dowiedzieć się czegoś. Jeżeli Państwo czujecie taką potrzebę, oczywiście zapraszamy. Jesteśmy dostępni w tygodniu i w soboty, w tygodniu od 8 do 17 i w soboty od 9 do 15. Zapraszamy.